Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League. Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was drodzy bardzo serdecznie w piątek, przerwa na kawę, dogrywka się kłania, no i nie spodziewaliśmy się, że będą tak ciekawe rzeczy do omówienia. Na gorąco po meczu Manchester United witają się z Państwem Jonasz Zasowski, a także Marcin Pochojka.
Cześć, witam serdecznie.
Całkowicie zepsuła się narracja, którą gdzieś tam mieliśmy w głowie do 80. minuty w tym spotkaniu. No słuchajcie, nie będę tutaj zdradzał. Zaczniemy od Manchester United, bo to jest bardzo ciekawe spotkanie, które nawet trochę, może nie aż tak bardzo, ale przypomina to pierwsze starcie między Soton a Manchesterem United. Z tego co pamiętam, w ogóle tam też było chyba 3 do 1. Tak sobie teraz to na szybciutko sprawdzę. Nie, 3-0 tam było, dobra. Bo wydawało mi się, że Southampton w pierwszej połowie było bliskie wtedy. No dobra, w ogóle nieważne. Nie od tego chciałem <laughs> zacząć. Chciałem zacząć od tego, że to spotkanie dla kibica United to musiało być okropne przeżycie. Do 80. minuty. Okropne przeżycie, bo nawet ciężko oglądało się to <laughs> postronnym kibicom. Najgorsza drużyna ligi, którą bez wątpienia jest Southampton. Drużyna, która wygrała w tym sezonie jeden mecz. Drużyna, która przegrywa seryjnie, jest najgorszą drużyną ligi i zastanawiamy się, czy pobije rekord punktowy Derby County. Wygrywała z Manchesterem United i to wygrywała w taki sposób przekonujący, no nie bójmy się tego powiedzieć. Bramka w 43 minucie samobójcza Ugarte była tego zwieńczeniem. No Andre Onana w pierwszej połowie przytrzymał United przy życiu. I jak będziemy chwalili Amada Diallo, to naprawdę ja tutaj na początku tego chciałem docenić tą pracę, którą wykonał Andre Onana, bo Southampton mogło równie dobrze wbić więcej tych goli. Oczywiście Manchester United także miał swoje sytuacje. Te sytuacje miał także w drugiej połowie, ich było nawet dużo więcej. No chociażby na myśl przychodzi ta sytuacja Anthony'ego, który nie wiedzieć czemu postanowił zamiast strzelać na bramkę, wybronić sytuację, kiedy dosłownie miał czystą bramkę, nawet bez bramkarza już przed sobą. Nie oddał nawet strzału Antony w tej sytuacji. No i tak przez długi czas wydawało się, że Manchester United się nie uda strzelić wyrównującej bramki. No i wtedy pojawił się bohater, no, który przeżywa bardzo dobry okres w Manchesterze United. Chyba najlepszy, w najlepszej formie obecnie piłkarz tego klubu Amad Diallo, który najpierw w 82 minucie zdobył bramkę na remis, później po wspaniałym podaniu Eriksena dał Manchester United prowadzenie i to już było w doliczonym czasie gry i w 94 minucie, wykorzystując błąd obrony Southampton, Amad Diallo zapisał sobie hat-tricka, zabrał piłkę do domu i też takie miłe obrazki dla kibica, bo ten Amad Diallo cieszący się, pokazujący na herb, utożsamiający się bardzo z tym, co no po prostu z klubem, utożsamiający się piłkarz z klubem, to zawsze są fantastyczne widoki. Dobrze się na to patrzyło i zdecydowanie tutaj całkowicie nam już w ogóle nie będziemy pamiętać o tym, jak to spotkanie wyglądało, no bo show skradł absolutnie Amad Diallo, a trzeba powiedzieć uczciwie i szczerze, Marcin, że to było słabe spotkanie Manchesteru United, dopóki Amad Diallo nie objawił się swoim geniuszem.
No tak, dokładnie. Znaczy druga połowa była o dużo, dużo lepsza dla Manchester United niż pierwsza. Natomiast sam początek spotkania ja byłem pod wrażeniem, ale już wtedy sobie uświadomiłem, że Southampton nie odda tutaj terenu United i nie podda się praktycznie od początku, co było dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem, bo ja spodziewałem się właśnie takiego spotkania, w którym Manchester United raczej spokojnie będzie tę grę prowadził, zwłaszcza biorąc pod uwagę ich ostatnie wyniki z lepszymi zespołami, z Liverpoolem i z Arsenalem. Byłem pewien, że z takim Southampton no to przejadą się po nich i poprawią sobie morale, nabiją sobie statystyki, troszkę tą różnicę bramkową, bilans bramkowy nieco poprawią, no i bez problemu rozprawią się z drużyną z południa Anglii. Natomiast początek był taki, że to Southampton praktycznie było drużyną lepszą. Cała pierwsza połowa według mnie, może nie cała, ale duże, znaczy w wielu momentach w pierwszej połowie było widać, że Southampton całkiem dobry pomysł ma na to spotkanie, bo oni prowadzili grę plus naprawdę wyprowadzali bardzo dobre, <laughs> bardzo dobre ataki. To, co Suleimana robił dzisiaj z Lenym Yoro, no to praktycznie kupił mu bilet do Energylandii i sobie z nim tam kręcił jak chciał, także wyglądało to naprawdę, naprawdę dramatycznie dla młodego zawodnika United. No i ogólnie bardzo dużo sytuacji Southampton sobie stworzyło w pierwszej połowie i to, że oni strzelili tylko jedną bramkę, to według mnie no, najniższy wymiar kary dla Manchester United. No i tak jak mówiłeś, bardzo dobra dyspozycja Andre Onany w pierwszej połowie utrzymała United w grze. Natomiast jeśli chodzi o drugą połowę, no to to już wyglądało troszkę inaczej. Tam może na początku drugiej połowy przewaga Manchester United nie była tak widoczna, ale miałem wrażenie, że z każdą minutą jednak no to United troszkę bardziej dociskało to Southampton, chociaż oczywiście odgryzali się oni jakimiś atakami, więc to nie było tak, że Southampton po prostu oddało pole całkowicie United w drugiej połowie. No ale tak jak mówiłeś i tak jak wszyscy widzieliśmy, no Amad Diallo to jest akurat w tym momencie chyba, znaczy bez wątpienia najlepszy piłkarz Manchester United. On ich wyciąga ze wszystkich problemów i wyciągnął w tym spotkaniu ze wszystkich problemów i w zasadzie to dzięki niemu te 3 punkty sobie United może przypisać. No i rzeczywiście, no, jeśli Manchester United gra z drużyną, która jest na ostatnim miejscu w tabeli, w dodatku oni idą na niechlubny rekord najmniejszej liczby punktów w sezonie, chociaż wydaje mi się, że nie będzie aż tak źle. Po tym dzisiejszym spotkaniu Można raczej uznać, że Southampton jakieś punkty zdobędzie jeszcze i może nie skończy się pobiciem rekordu Derby County. Natomiast wracając do mojej poprzedniej myśli, no nie tak <laughs> powinno wyglądać chyba spotkanie Manchester United z najgorszą drużyną w tabeli. No mimo wszystko pozytywy, jakie może wyciągnąć kibic Manchester United z tego spotkania jest na pewno to, że potrafili odwrócić losy tego spotkania no w zasadzie w końcówce, no bo to było ostatnie kilkanaście minut, Amad Diallo strzelił w ogóle hat-tricka, chyba nie wiem ile to było, 11-12 minut. Czytałem przed chwilą statystykę na ciekawostkę na OptaJoe, że Amad Diallo jest drugim najmłodszym strzelcem hat-tricka w historii Manchester United, tylko Wayne Rooney zrobił to będąc młodszym piłkarzem, więc no to jest według mnie bardzo, bardzo fajne wyróżnienie dla Iworyjczyka. No i super wygląda ta jego kariera na Old Trafford po przyjściu Rubena Amorima. Jeszcze niedawno przecież młody Diallo grał w Sunderlandzie, a teraz widać, że jego kariera świetnie rozkwita na Old Trafford i wydaje mi się, że to jest dopiero początek jego świetnej, świetnej kariery na Old Trafford, no bo to, co robi w tym sezonie, no to rzeczywiście może dać sporo, sporo nadziei, sporo radości kibicom Manchester United. Diallo ma już 6 bramek i 6 asyst w tym sezonie, jest najlepszym strzelcem United i tak jak wspomniałem, najlepszym zawodnikiem. Natomiast jeszcze wydaje mi się, że warto powiedzieć, że zmiana Zirkzee chyba sporo dała też Manchesterowi United, bo <laughs> Højlund to bardziej przeszkadzał w pierwszej połowie niż pomagał Czerwonym Diabłom, tak mi się wydaje. Mimo wszystko, co prawda miał tam Højlund jakieś sytuacje w pierwszej połowie, miał może tam z dwa dobre momenty, ale poza tym to raczej on się tam miotał po tym boisku i nie do końca wiedział nawet, jak się ustawiać przy niektórych atakach wyprowadzanych przez Czerwone Diabły. No natomiast Zirkzee, mimo że jest chaotyczny w tych swoich ruchach na boisku i dosyć taki no, nieprzewidywalny, bo ja do końca nie wiedziałem, w którym kierunku on będzie chciał biec i co będzie chciał zrobić w niektórych akcjach. Natomiast widać, że ta jego dynamiczna gra sporo dobrego przyniosła United, bo rzeczywiście tak jakby te ataki zyskały troszkę więcej jakości, troszkę więcej szybkości, nieprzewidywalności, co w sumie pomogło w tej sytuacji. I no, myślę, że on tą swoją małą cegiełkę też dołożył do tego zwycięstwa, no, z trudem wydartego drużynie Southampton. Natomiast wypada też powiedzieć parę słów o Świętych. To był bardzo dobry mecz w ich wykonaniu, zwłaszcza ten początek i tak do 60. minuty było naprawdę spoko.
Nie wiem, czy to wystarczy na to, żeby się utrzymać, no bo mimo wszystko po takim spotkaniu raczej morale opadną, aniżeli będą wysokie, no bo jeżeli naprawdę przez większość spotkania są stroną na pewno nie gorszą od United, a momentami nawet lepszą, no to gdy w taki sposób w ostatnich tam kilkunastu minutach tracisz zwycięstwo, a potem nawet remis i już w ogóle pomijając tą trzecią bramkę, która była takim typowym gwoździem do trumny, widać, że tam już była zwieszona głowa i smutek i żal, no to ciężko będzie pewnie odbudować im się psychicznie na kolejne spotkania, bo naprawdę była dzisiaj duża szansa na to, żeby oni te trzy punkty zdobyli i znacznie poprawili swoją sytuację w tabeli, która i tak nawet gdyby oni wygrali nie byłaby łatwa, ale w tym momencie no, boję się, że wpadną jeszcze w jeszcze większy marazm. Aczkolwiek naprawdę z takich pozytywów to jest to ich takie nastawienie od początku, że, no i że próbowali, że się starali, że mieli naprawdę dobre sytuacje, że te ich ataki wyglądały bardzo ciekawie. No i takie odkrycie, ten Sulejmana, w sumie on mało grał w tym sezonie, o ile w ogóle. I wydaje mi się, że w przyszłych meczach mogą na nim zdecydowanie opierać swoją grę w ofensywie.
No Southampton, spoko, spoko.
Sorki, rozgadałem się. <laughs>
Słuchałem z zainteresowaniem, dodam teraz parę słów od siebie. No na pewno Southampton w ogóle nie wyglądała jak drużyna, która zajmuje ostatnie miejsce w tabeli do tej 60. minuty, bo naprawdę to jak grali, no to nie pozwalało myśleć, że oni faktycznie zdobyli tylko 6 punktów w tym sezonie. To wyglądało mega, mega dziwnie, bo grali mega odważnie w ogóle. No ale tak jak mówisz, to może rzeczywiście nie wystarczyć do tego, żeby się po prostu w tej lidze utrzymać. No zresztą w tym momencie to jest zadanie karkołomne. Już w ogóle wiem, dlaczego wydawało mi się, że Southampton w tym pierwszym meczu też zdobyło pierwszą bramkę, bo oni tam karnego przecież nie wykorzystali, tak sobie szybko odwinąłem, zobaczyłem na to spotkanie. Później jak już United strzeliło bramki, to faktycznie poszło. Amad Diallo w ogóle kojarzy mi się z takim, i to jest dobre dla niego i generalnie dla jego pewności siebie i dla kibiców United, którzy będą mogli mieć nadzieję w kolejnych spotkaniach. On mi się kojarzy z takim byciem bohaterem, bo te jego bramki często no to ważą naprawdę dużo, bo to właśnie Amad Diallo strzelał w 90. minucie w meczu z Manchesterem City na 2-1. To Amad Diallo zdobył bramkę na remis z Liverpoolem też w 80. minucie. No i w końcu to Amad Diallo właśnie zdobywa tego hat-tricka w Southampton i nie oszukujmy się, no ratuje Manchester United od wielkiej kompromitacji, bo ja widziałem, co piszą kibice Manchester United w trakcie tego spotkania, no i też wiemy, co mogło oznaczać dla tego klubu porażka w tym meczu i to na Old Trafford. No to byłby cios ogromny, z którego ciężko było w ogóle się w jakikolwiek sposób wytłumaczyć. A tak faktycznie Amad Diallo sprawił, że no temat zostanie, że tak powiem, gdzieś tam już zamieciony. No ale to dobrze dla Manchester United, który gdzieś tam buduje sobie bardzo dobry taki czas teraz, no bo najpierw ten remis z Liverpoolem po dobrym meczu, później wyrzucenie Arsenalu z FA Cup też na wyjeździe, teraz ten błysk Amada Diallo i tutaj hat-trick w samej końcówce Southampton, no i powolutku mogą sobie tak budować taki dobry czas, że nawet jak idzie źle, to odwrócimy to gdzieś tam nawet na samym końcu, być może właśnie za sprawą naszej w tym momencie największej gwiazdy. Tak mogą sobie to tłumaczyć. Manchester United przeskakuje na 12. miejsce w tabeli. Jest to na przykład o tyle ważne w takiej gdzieś tam kontekście, o którym rozmawiamy, że teraz gdzieś tam częściej i więcej będziemy w takim negatywnym kontekście rozmawiali na przykład o Tottenhamie, który no zajmuje to niechlubne 14. miejsce, z którego tak często śmiano się w kontekście właśnie Czerwonych Diabłów, więc na pewno przeżywają teraz no dużo, dużo lepszy czas niż można było o nich rozmawiać wcześniej. Zobaczymy, jak to przeniosą na następne spotkania. Chyba w niedzielę grają z Brighton. Tak, więc zobaczymy, jaka będzie kontynuacja tego stanu rzeczy. I właśnie, skoro Brighton, to przejdziemy sobie także do drugiego meczu, który rozpoczął się pół godziny wcześniej. Ipswich Town kontra Brighton. Tutaj na wyjeździe po bramce Mitomy i Ruttera wygrywa Brighton, które no, było drużyną lepszą w tym spotkaniu, to bez wątpienia. I taki wątek, który, wiesz co, troszeczkę z wczoraj nawet pociągnę, no bo okej, fajne jest to, że Brighton w końcu przełamało tą serię remisów, ale gdzieś tam chłopaki na przykład wczoraj ze mną dyskutowali na temat tego, która z tych drużyn ma największe szanse na utrzymanie. Z tych drużyn oczywiście Everton, Wolves, Ipswich, Leicester. Southampton już niestety zostało spisane na straty po tym meczu, to myślę, że dobitnie to widać. I gdzieś tam chłopaki naprawdę bardzo wierzą w Ipswich. Ja byłem chyba jedyną osobą, która postawiła, że oni jednak w tym sezonie spadną i chciałbym, żeby to było gdzieś tam wyjście do dyskusji, bo Ipswich przeżywało teraz dobry czas, bo to było zwycięstwo z Chelsea, to był remis z Fulham na wyjeździe i tak mogliśmy się gdzieś tam przygotować na to, że z tym Brighton także mogą gdzieś tam powalczyć o chociażby ten jeden punkt. Tak się nie stało. Jestem ciekawy w ogóle twojej opinii na ten temat. Może dorzucić swoje tutaj grosze, czy twoim zdaniem też Ipswich tutaj nie jest faworytem do tego, żeby się jednak utrzymać? I generalnie jak to widzisz, może też właśnie na tle tego spotkania.
No to ja w tej dyskusji a propos tego, jakie drużyny się utrzymają, to nie będę po twojej stronie. Zwłaszcza, że teraz nagrywamy ten odcinek, a ja siedzę w koszulce Ipswich Town. Także <laughs> tak, także ja w nich wierzę. Ten mecz z Brighton im nie wyszedł. Mimo tego, że do przerwy był w miarę równy z lekkim wskazaniem na Brighton, to no niestety błędy w drugiej połowie, no i po prostu lepsza gra Brighton, dominacja w środku pola i generalnie całe spotkanie, przepraszam, cała druga połowa była już pod dyktando Brighton. Tak jak w pierwszej połowie można było jeszcze mieć nadzieję, będąc kibicem Ipswich Town, że jest szansa na jakiś dobry wynik, może na jakieś 0-0 lub jakaś bramka po kontrze, co w sumie im w tym sezonie całkiem dobrze wychodzi. Tak, no Brighton zamknęło praktycznie to spotkanie w drugiej połowie i tych bramek mogło być więcej. Jeśli chodzi o szansę na utrzymanie, kurczę, patrzyłem właśnie sobie przed nagraniem, przed naszą rozmową na terminarz Ipswich i niestety no tutaj się robi bardzo ciężko, bo oni w najbliższych dwóch spotkaniach mają Manchester City oraz Liverpool. Co prawda, no wiadomo, Manchester City to nie jest jeszcze ten Manchester City, którego każdy się bał w zeszłym sezonie, ale no nadal to jest drużyna Pepa Guardioli z klasowymi zawodnikami, więc w dodatku wydaje mi się, że nieco podrażniona tym remisem 2-2 z Brentford, więc będzie im bardzo ciężko uzyskać dobry wynik w tym spotkaniu. Potem mają, tak jak mówiłem, Liverpool i Southampton u siebie, także ten mecz z Southampton to będzie naprawdę, wydaje mi się, bardzo, bardzo ciekawe widowisko i jestem ciekaw, jakim rezultatem skończy się to spotkanie, bo może Southampton jeszcze się podłączy tam do tlenu w spotkaniu 1 lutego. Natomiast potem jest Aston Villa na wyjeździe, Tottenham u siebie i Manchester United na wyjeździe. Także to jest taki terminarz. No nie, w sensie wiemy, że Tottenham oraz Manchester United nie są w swojej najlepszej dyspozycji aktualnie i no nie jest jakimś bardzo dużym problemem wydarcie im punktów, natomiast nie wiemy, co będzie za ten miesiąc z paroma dniami. Może Tottenham wskoczy już na lepsze tory, United tak samo. Na papierze ten terminarz wygląda dramatycznie. Potem jeszcze mają Crystal Palace i Nottingham, także no terminarz jest bezlitosny w najbliższych tygodniach, więc na pewno to spotkanie z Southampton za 3 kolejki będzie turbo istotne w kontekście ich walki o utrzymanie. I ja im bardzo życzę utrzymania. Nie wiem czemu, nie mam pojęcia, ale czuję naprawdę taki dużą sympatię do tego Beniaminka. Jeszcze sobie parę tygodni temu na Vinted ich koszulkę znalazłem już w ogóle wcześniej jeszcze byliśmy z narzeczoną na koncercie Eda Sheerana, więc no tutaj po prostu mnie przyciąga do nich w tym sezonie. Ale no będzie im ciężko się utrzymać, natomiast wydaje mi się, że oni z tej ekipy Leicester, Southampton, powiedzmy Everton, no to grają najlepszą piłkę. Nie wiem czy Czy Wolverhampton. No Wolverhampton gra ostatnio w kratkę. Ciężko, ciężko ich ocenić, bo tak jak po przyjściu nowego trenera naprawdę tam ta gra ich znacznie się poprawiła i widać, że atmosfera w zespole była dużo lepsza niż za Gary'ego O'Neilla. Tak ostatnio widzę, że te wyniki no, troszkę się pogorszyły. Natomiast no, Leicester i Southampton według mnie zdecydowanie są gorszymi zespołami aktualnie od Ipswich, chociaż Southampton dzisiaj, tak jak już rozmawialiśmy, nie zagrało złego spotkania. Więc no, kluczowe wydaje mi się, tak jak mówiłem, będzie to spotkanie na początku lutego i zagadką też będzie ten Everton Davida Moyesa. No, przyjście Davida Moyesa do Evertonu to dla mnie też jest takie bardzo ważne wydarzenie, bo ja Moyesa uwielbiam za ten czas, który on spędził w West Hamie, za to trofeum, które wywalczył dla Młotów. Natomiast wiele, wiele osób się zastanawia, czy to nie jest praktycznie zmiana 1 do 1 Dyche na Moyesa. W spotkaniu z Aston Villą wiadomo, że no ciężko jeszcze jakoś odcisnąć swoje piętno, jeśli on trenował z nimi kilka razy albo nawet raz przed tym meczem z The Villans. Natomiast no, nie wyglądali oni jakoś wybitnie w tym spotkaniu, chociaż Calvert-Lewin w samej końcówce mógł dać ten remis Evertonowi, który byłby bardzo dobrym rezultatem według mnie z The Villans. Natomiast no, klaruje się taka piątka outsiderów totalna w tym sezonie. Everton, Wolves, Ipswich, Leicester, Southampton i nad nimi jest Crystal Palace, który ma 7 punktów przewagi nad 16 miejscem. Więc wydaje mi się, że, znaczy wydaje mi się, to praktycznie jest już pewne według mnie, że no pomiędzy tą piątką, a może nawet czwórką rozegra się to, kto spadnie i niestety w tej sytuacji, tak jakbyśmy wrócili do tego pytania, które zadałeś na początku, no to tak patrząc na te cztery drużyny, już pomijam Southampton, które mogłyby się utrzymać, czyli dwójka z tych czterech drużyn Everton, Wolves, Ipswich, Leicester się utrzyma, no to mimo wszystko wydaje mi się, że ten Everton i Wolves powinny się utrzymać, biorąc pod uwagę trudność terminarza Ipswich, ale ja osobiście wierzę w Ipswich, zwłaszcza że widać, że oni z lepszymi drużynami potrafią grać, bo z Chelsea ostatnio udało im się wygrać 2-0 po dobrej grze w defensywie, chociaż oczywiście Chelsea miała swoje sytuacje i to wyprowadzanie kontr przez Ipswich jest całkiem dobre. Ten Delap i Hutchinson sobie świetnie radzą z przodu. Zwłaszcza uwielbiam oglądać Liama Delapa. Dzisiaj nie zagrał zbyt dobrego spotkania. Widać było, że coś tam chyba nie stykało do końca w głowie, bo podejmował momentami dosyć głupie decyzje. Dostał żółtą kartkę za taki dosyć dziwny faul na Veltmanie. Ponadto wydaje mi się, że w niektórych momentach mógł nawet dostać drugą żółtą kartkę i ten mecz skończyłby się dla niego dużo gorzej niż się skończył. Natomiast jeszcze wracając do tego spotkania dzisiejszego z Brighton, no to też bramkarz według mnie nie pomógł. Walton dzisiaj miał mecz imienia Muricia troszkę.
Przy pierwszej bramce piłka przeleciała mu pod ręką, przy drugiej wydaje mi się, że może mógł się też troszkę lepiej zachować, chociaż ten strzał Ruttera był dosyć sytuacyjny i taki raczej ciężki do przewidzenia, natomiast no nie, w sensie to nie był strzał jakoś oddany z dużą prędkością, z dużą szybkością, natomiast to było bardzo blisko bramki Waltona. Jednak no Brighton dzisiaj pokazało wyższość i w sumie to zwycięstwo było im też bardzo potrzebne, bo to było pierwsze zwycięstwo od 8 spotkań. To jest 9. spotkanie, w którym oni dzięki temu, w sensie inaczej, to jest pierwsze zwycięstwo w 9 ostatnich spotkaniach w lidze. Więc to jest naprawdę, ja się sam zdziwiłem, jak przeczytałem dzisiaj tą statystykę, no bo Brighton wydawało się, że jest w całkiem dobrej dyspozycji w tym sezonie. Ja tak zawsze ich odczytywałem, może niekoniecznie oglądałem wszystkie ich spotkania, ale moje wrażenie było takie, że no, ten Hurzeler robi tam dobrą robotę, po czym patrzę w ich ostatnie spotkania, a tutaj 8 spotkań bez zwycięstwa. Także może to zwycięstwo z Ipswich Town da im troszkę wiatru w żagle, bo według mnie zasługują oni troszkę na wyższe miejsce w tabeli. Wydaje mi się, że rzeczywiście ta gra dzisiaj wyglądała dobrze i to jest jakaś taka bardzo, bardzo optymistyczna perspektywa na najbliższe spotkania dla Mew. Okej, bo ja w ogóle tak obgadałem chyba wszystkie zespoły, które już można było obgadać z dołu tabeli. Sorki za te lekkie dygresje. <laughs>
Ale w ogóle mam takie wrażenie, że akurat Ipswich, tak już odnosząc się do jednego z wątków, który poruszyłeś, czyli po prostu, że tak gdzieś wspierasz tę drużynę i sympatyzujesz. Ipswich mam wrażenie, że ma właśnie bardzo dużo takich fanów, którzy gdzieś tam jest to dla nich ta drużyna numer 2 i którzy mocno trzymają kciuki za to, żeby się jednak utrzymali. Oprócz tego, że jest właśnie wokół tego klubu bardzo fajny klimat, to też no, cieszy to, że jest to nowa drużyna stosunkowo, jeśli chodzi o taki folklor Premier League tych niedawnych lat, no, drużyna, której dawno nie widzieliśmy, o w ten sposób, bo tak jak się patrzy na przykład na to, jakie drużyny zajmują teraz pierwsze 3 miejsca w Championship, no to to są drużyny, <laughs> które tak bardzo niedawno widzieliśmy, więc każda drużyna, która jest jakimś takim odświeżeniem, jest czymś nowym, tak jak chociażby w poprzednim sezonie Luton, którego też dawno nie widzieliśmy, czy w następnym sezonie być może trzymam za to kciuki, że Sunderland awansuje do Premier League, no są takim fajnym odświeżeniem, bo mam wrażenie, że trochę te, no to nie jest nawet wrażenie, tylko tak rzeczywiście jest, że ci Beniaminkowie się bardzo często powtarzają i gdzieś tam się zamyka trochę ta pula drużyn, które do tej Premier League awansują i właśnie takie perełki i takie drużyny dawno niewidziane to jest coś, za co trzymamy kciuki. Ja też oczywiście życzę Ipswich, żeby się utrzymali, mimo że jeśli miałbym typować, to wydaje mi się, że to właśnie oni zajmą to miejsce 18. No dobra, a właśnie, bo jeszcze mówiłeś o bramkarzu, to ja tak też tylko jeszcze wrócę na chwilę do spotkania z Southampton. Tam mam wrażenie, że też Ramsdale przy tych niektórych sytuacjach mógł zrobić zdecydowanie więcej. Ale to tylko taka drobna dygresja, bo już wracać do tamtego spotkania nie będziemy. No i to właściwie tyle, jeżeli chodzi o dogrywkę. Z tego co wiem, dzisiaj jeszcze pan Maciejewski planuje wyrzucić odcinek albo zrobić odcinek, tak, bo live jest jutro. Tak więc teraz przyjmuje pan Łukasz stery nad naszym kanałem i zaprasza na przygodę z Fantasy Premier League, a później oczywiście standardowo zapraszamy na omówienie kolejki w poniedziałek. To tyle. Dzięki Marcin, dzięki także widzowie. Życzymy dobrego weekendu, oczywiście w towarzystwie najlepszej ligi świata. Trzymajcie się i cześć.